Witajcie kochani bardzo serdecznie w, można powiedzieć, mini cyklu nadrabiania zaległości komiksowych od wydawnictwa Egmont w świecie Gwiezdnych Wojen i jednocześnie mini podróży przez event Mroczne Droidy, ponieważ jakiś czas temu oczywiście dostaliśmy w polskim wydaniu wspomniane właśnie Mroczne Droidy, czyli miniserię komiksową, która otwierała nam, czy też prezentowała nam podstawy kolejnego crossoveru, czyli wydarzenia komiksowego, gdzie jedna historia przeplata się przez inne główne serie komiksowe. I główna historia już została omówiona oczywiście na kanale, natomiast dzisiaj rozpoczynamy pierwsze z czterech naszych spotkań i rozpoczynamy oczywiście od Łowców Nagród, czyli jedna z głównych serii komiksowych, która przeplata się z wydarzeniami z tego crossoveru, jak i również, co jest niezwykle ważne, dziś będziemy zajmować się siódmym, finałowym tomem tej serii komiksowej, ponieważ dziś ostatni raz będziemy omawiać Łowców Nagród. I w związku z tym dzisiejsza recenzja będzie nieco inna, ponieważ poza standardowymi sekcjami, czyli omówienie fabuły, wrażenia ogólne, rysunki i jakość polskiego wydania, również zrobię mini podsumowanie całej ogólnie serii komiksowej. Tak więc jeżeli ktoś z Was będzie chciał podzielić się ogólnie swoimi wrażeniami, no to jak najbardziej oczywiście zachęcam do komentarzy. Tak więc moi drodzy, nie przedłużam i przejdźmy do dzisiejszego omówienia finałowego siódmego tomu serii Łowcy Nagród. I dzisiejszy opis fabularny, biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z samym zakończeniem tej serii komiksowej, można podzielić na trzy zasadnicze kwestie. Z jednej strony oczywiście wydarzenia z crossoveru Mroczne Droidy, które wplatają i wpychają nam się do tej serii komiksowej, czyli tajemnicza zaraza, która przejmuje władzę nad droidami i obejmuje jej jedna wielka świadomość, która chce za wszelką cenę przeskoczyć z metalu droidów na ciało ludzkie. Z drugiej strony główny wątek fabularny, który został rozpoczęty w poprzednim tomie komiksowym, w którym to na skutek działania Inferno Squad Valance'owi została wyczyszczona pamięć i jego wspomnienia osobiste, ostatni element jego ludzkości w całym cyborgowym ciele powoli degraduje się i Tonga postanawia za wszelką cenę uratować przed tym strasznym losem swojego przyjaciela, nie wahając się, zawierając różnego rodzaju przymierza z innymi łowcami nagród i sięgając już po naprawdę ostateczne środki. A po trzecie, oczywiście musimy zakończyć cały cykl związany z łowcami nagród i głównym celem, który przyświecał naszemu Valance'owi przez całą tą serię komiksową, czyli odzyskanie Hana Solo z rąk Jabby the Hutta. I powiem wam szczerze, że dzisiejszy materiał, czy też dzisiejsza recenzja nie będzie stricte takim jak zazwyczaj omówieniem poszczególnych poprzednich tomów, bo mówimy o zakończeniu. Jakby come on, nie oszukujmy się. Jeżeli ktokolwiek z was do tego momentu dotarł albo jest zainteresowany, żeby zacząć czytać serię Łowców Nagród i jakimś sposobem wylądował w tej recenzji, To jest zwieńczenie wszystkiego. Generalnie rzecz ujmując, zdecydowana większość fabuły opiera się na tym, co działo się w poprzednich tomach oraz zeszytach, co bardzo często jest przypominane nam, powiedzmy, w tych komiksach. I no, nie oszukujmy się, jest to zwieńczenie. Więc omawianie tego tomu samodzielnie nie ma absolutnie moim zdaniem sensu i bardziej należy właśnie patrzeć na niego z jednej strony, jak on wkomponowuje się w Mroczne Droidy, jak i również jak funkcjonuje sam w sobie jako część składna Łowców Nagród. I to cały czas są Łowcy Nagród. To cały czas jest ta sama seria komiksowa, która do tej pory, jeżeli wam przypadła do gustu, to tutaj dostaniecie naprawdę to, czego oczekujecie, czyli Łowców Nagród, którzy niczym gwiazdy akcji z lat 80., 90., Arnold Schwarzenegger, Dolph Lundgren, czy też powiedzmy Jean-Claude Van Damme, rzucają się, przerzucają się swoimi tekstami, naparzają się i mamy co chwilę zwroty akcji, mamy co chwilę jakąś naparzankę, która jest przeplatywana trochę tanim, ale jednak chwytającym do pewnego stopnia sentymentem, no bo cały wątek tego tykającego zegara, że Valance za chwilę straci swoją pamięć, swoje wspomnienia i stanie się absolutnym cyborgiem, jest trochę tanie, jest trochę pulpowe, ale tak naprawdę cała ta seria w ten sposób działa. I nawet jeżeli dochodzimy w pewnym momencie do wydarzeń z Mrocznych Droidów, to jak najbardziej te niesnaski, te niezgrywanie się, te niepewności, które pojawiają się w trakcie tego tomu komiksowego, są jak najbardziej w porządku. Znaczy się, wpisują się jak najbardziej w tą serię. I biorąc pod uwagę, jak tutaj są kończone niektóre wątki, na przykład wątek Longi, czyli Loszy, żony Tongi, która ratuje Valance'a, a zostawiła swoją żonę, żeby nie narażać jej na bezpieczeństwo. To, w jaki sposób nasza kobieta, nasza łowczyni nagród odreagowuje, jest świetnie poprowadzony, biorąc pod uwagę, jak później jest ona połączona z wątkiem, nazwijmy to kociary, która jest absurdalnie rewelacyjna w tym tomie i która jest przesadzona, która jest w pewien sposób dziwna. Nie chcę tutaj oczywiście spoilerować za bardzo, ale jak najbardziej to działa. I mimo pewnego rodzaju problemów, o których za chwilę będziemy mówić, ten tom sprawdza się. To jest nadal cały czas ta napakowana akcją, wydarzeniami, tanim dramatyzmem klasy B komiks, który daje radochę, gdzie po prostu mamy łowców nagród, którzy robią swoje, którzy przerzucają się one-linerami i jak najbardziej ładnie to jest kontynuowane względem tego, co dostawaliśmy wcześniej. Natomiast jednak z drugiej strony no, nie jest idealnie. To znaczy, żeby nie było, moim zdaniem Ethan Sachs, który pisze, który pisze ten komiks, robił co mógł. Robił co mógł, starał się jak mógł, byle tylko wpasować się, powiedzmy, w w świat mrocznych droidów, czy też powiedzmy wkomponować się w ten event. I wydaje mi się tak na tyle obiektywnie, na ile mogę być, że nawet nieźle to wyszło. Biorąc pod uwagę narzucenie całej tej odgórnej fabuły, mamy to poczucie, że nasi bohaterowie nie do końca wiedzą, co się dzieje, bo są tak naprawdę tylko zwykłymi łowcami nagród, którzy w pewien sposób lądują w tą większą aferę, ale dla nich cały czas najważniejszy jest Valance. Z drugiej jednak strony, jakkolwiek byśmy się nie starali, jakkolwiek byśmy się nie próbowali, jest mi autentycznie trochę szkoda. Wydaje mi się, że tutaj momenty, kiedy rzeczywiście czujemy to zbliżanie się do wielkiego finału, kiedy czujemy, że łowcy nagród rzeczywiście kończą swoją przygodę na ten moment, bardzo często, kiedy te wrażenie nabiera coraz więcej smaczków, wchodzą nam te nieszczęsne, mroczne droidy, które jakkolwiek próbuje Ethan Sachs, jakkolwiek się stara i nawet mu jakoś tam do pewnego stopnia wychodzi, to w pewnym momencie trochę jest szkoda. Trochę naprawdę czytając ten tom miałem ochotę wykrzyczeć może albo powiedzieć do stron komiksu: okej, odstawcie ten event na bok, ja jestem bardziej zainteresowany Zuckussem, 4-LOMem, Valancem, Boskiem i tak dalej, i tak dalej. I to było to, co dla mnie działało. Jakby i jednocześnie przeszkadzało dosyć mocno, bo to nie jest tak, że to jest absolutnie tragiczne. To nie jest tak absolutnie, że nie zgrywa się, ale jednocześnie czuć tą potrzebę Marvela na wielkość, bo całkiem sprawnie moim zdaniem Łowcy Nagród działają jako kontynuacja głównej serii komiksowej Łowcy Nagród, a nie jako Mroczne Droidy. Tak naprawdę te Mroczne Droidy są takim pobocznym questem, który nie musimy bardzo dobrze znać, ale jest tego mnóstwo. Różnego rodzaju nawiązania, powiązania, inni bohaterowie, którzy są wspominani i tak dalej, znów nie są całkowicie niezbędni, żebyśmy czerpali przyjemność z tego tomu komiksowego, no ale czasami można mieć wrażenie pewnego rodzaju niedopowiedzenia, niedogadania. Szczególnie jedna rzecz, która zwróciła na mnie dosyć mocną uwagę i to jest trochę problematyczne przy czytaniu całego tomu komiksowego naraz, kiedy mamy te 8 łącznie zeszytów, bo rzeczywiście w tym miesiącu, w tym przypadku mamy naprawdę gruby tom komiksowy, mamy poczucie przypominania i traktowania nas jak idiotów. To znaczy, na początku praktycznie każdego z pierwszych 3 czy 4 zeszytów Tonga mówi, że musi uratować Valance'a, bo zawiodła kiedyś brata, bo pozwoliła zginąć swojej mistrzyni i teraz nie chce po raz kolejny powtarzać tego błędu. I w momencie, kiedy czytało się te komiksy, te zeszyty co miesiąc, tak jak wychodziły w oryginale, to nie przeszkadzało tak bardzo. Ba, nawet troszeczkę pomagało na zasadzie, żeby przypomnieć sobie, co działo się miesiąc wcześniej. Ale teraz, kiedy dostajemy to wszystko razem skondensowane, kiedy trzeci raz Tonga powtarza to samo, to absolutnie mogę zrozumieć, kiedy ktoś jest na to wkurzony, bo sam jestem na to wkurzony. Więc to jest trochę problematyczne i boli mnie to. Autentycznie w tym tomie boli mnie, że z jednej strony te może nie tyle wymuszone, ale pewnego rodzaju akcenty wynikające z formy wydawniczej, czyli zeszyt co miesiąc, oraz połączenie z tymi mrocznymi droidami trochę wchodzi i psuje mi przyjemność skończenia naszej przygody związanej z Valancem. Również w pewien sposób odczuwam nierówność zakończenia, jeżeli chodzi o ten 42 zeszyt, ponieważ tak naprawdę cała główna fabuła, powiedzmy eventowa, związana z Dark Droidsami kończy nam się w 41 zeszycie, natomiast 42 zeszyt jest takim domknięciem, zakończeniem różnego rodzaju wątków związanych z Valancem i podsumowaniem całej serii. Z jednej strony to podsumowanie jest bardzo przyjemne i jest pięknym spuentowaniem całej tej serii komiksowej, tak naprawdę bym powiedział. Z drugiej natomiast strony ta pierwsza część, ta taka fabułka, która ma rozwiązać nam kwestię, jak Valance ma pomóc Hanowi Solo, jest z jednej strony bardzo bounty hunterowa, z drugiej strony no czuć, że jest to tak w pewien sposób doklejone. I wydaje mi się, że Ethan Sachs albo lepiej by do tego doprowadził, albo inny sposób by doprowadził, gdyby nie te nieszczęsne, mroczne droidy. Więc generalnie rzecz ujmując, z jednej strony dostajemy to, co my, fani Łowców Nagród, lubimy i tutaj jest jak najbardziej to dostępne. Z drugiej jednak strony, jakkolwiek nie staralibyśmy się pudrować, jakkolwiek do pewnego stopnia udanie nie próbowaliśmy tego by połączyć, to te mroczne droidy przeszkadzają, są zbędne, nie są może absolutnie rozbijające nas w całości, ale no mimo wszystko byłoby o wiele lepiej, gdyby ich po prostu najzwyczajniej w świecie nie było. I jednocześnie warto nieco moim zdaniem skupić się na nie fabule, tylko powiedzmy na rysunkach, które pojawiają nam się w tym tomie komiksowym, czy też powiedzmy jakości tych rysunków, jak i również jakości polskiego wydania. I zacznijmy od tego prostszego. Polskie wydanie, żadnych zastrzeżeń absolutnie nie mam. Te 8 tomów zeszytów komiksowych w naprawdę grubym tomiszczu dostajemy w standardowy, dobry sposób wydane z naprawdę bardzo ładną okładką. Ja wiem, że Boba Fett może nie jest głównym bohaterem tej serii komiksowej, ale ta okładka jest rewelacyjna i absolutnie przygarnąłbym ją w wersji jednego zeszytu, żeby powiesić sobie na ścianie. Ale jeżeli chodzi o polskie wydanie, standard, to co zawsze dostajemy, czyli okładki poszczególnych zeszytów i nazwy poszczególnych zeszytów w momencie, kiedy dostajemy kolejną historię, alternatywne okładki na koniec, trochę reklamy na zasadzie jakie komiksy już wyszły i tak dalej, więc generalnie tutaj nie mam zbyt wiele do powiedzenia. Natomiast jestem troszeczkę zawiedziony, jeżeli chodzi o rysunki, bo zdecydowana większość z nich, to jest trochę paradoksalne, jest bardzo dobra. Znaczy się, dostajemy przedział różnych rysowników, ponieważ tak naprawdę za cały ten tom odpowiedzialnych jest głównie Są głównie trzy osoby. Z jednej strony Lan Medina, dwa pierwsze, 35, 36 zeszyt, który bardziej dojrzale, czy bardziej powiedziałbym realistycznie stara się oddać naszych bohaterów, akcję i wychodzi mu to jak najbardziej w porządku. Z drugiej strony później wchodzi David Tinto, który idzie w kreskówkową, momentami wręcz mangową kreskę, która również jak najbardziej działa, która bardziej pasuje właśnie, kojarzy mi się w jakiś sposób do pewnego stopnia, bym powiedział, z jakimiś kreskówkami DC, z powiedzmy Suicide Squad, Creature Commando czy coś takiego, gdzie mamy ten humor, mamy te naparzanie się, mordowanie się i tak dalej łowców nagród, ale w tym takim bardziej kreskówkowym stylu. No i na samym końcu dostajemy duet, bo z jednej strony 42 zeszyt pierwszą połowę rysuje Lefro Morales, który znów nieco kreskówkowa, bardziej jeszcze animowe podejście, które no pasuje do Valance'a jak najbardziej, ale co jest dla mnie niezwykle szczęśliwe i naprawdę bardzo, bardzo dla mnie jako fana tej serii działa, to fakt tego, że ten drugą połowę, która jest bardziej podsumowująca, która puentuje nam całą serię komiksową Łowców Nagród, rysuje Paolo Villanelli, który tak naprawdę moim zdaniem jest jednym z głównych, bo Ethan Sachs to oczywiście jest scenariusz i to jest jego ważna robota, ale Paolo Villanelli to jest osoba, która doprowadziła niemal do perfekcji tą serię komiksową i która dała nam tego jej ducha, która przez ten 42 zeszyty rysowała chyba zdecydowaną większość i naprawdę jest to niezwykle ważne, żeby pokazać tą głębię naparzanki, jeśli tak to można powiedzieć. Więc pod tym kątem z jednej strony się cieszę, bo mamy naprawdę dużą różnorodność rysunków, ale jednocześnie zdecydowana większość z nich jest jak najbardziej w porządku, ale również podoba mi się szczególnie ta końcówka, która naprawdę, naprawdę moim zdaniem działa zarówno fabularnie, jak i również rysunkowo. Tak więc pod tym kątem wydania naprawdę bardzo ładne, bardzo śliczne podsumowanie naszej przygody z tą serią komiksową. No dobrze, moi drodzy, ale zanim przejdziemy do podsumowania i puentowania całej tej recenzji, oczywiście część, o której wspominałem wcześniej, czyli podsumowanie całych Łowców Nagród. Łącznie 7 tomów komiksowych, które dostaliśmy. I powiem wam szczerze, naprawdę, bardzo lubię tą serię komiksową. I jednocześnie jestem bardzo mocno świadomy niemal wszystkich wad, które tutaj dostajemy. Całego tego chaosu, przerysowania, przekombinowania, tanich tekstów, przekombinowanej fabuły, gdzie nagle momentalnie rzeczy się odwracają, bo muszą się odwrócić. Ale w całym tym chaosie, w całej tej klasie B, bo nie będę absolutnie kłamał, że to jest rewelacyjny komiks. To nie jest komiks, który czytamy dla pięknego dla pięknych, powiedzmy, rozwojów postaci, dla pewnego rodzaju przeżyć moralnych, katarzis, które mamy przeżyć. Nie! Nic w tym stylu. To jest seria komiksowa, którą oglądamy przede wszystkim po to, żeby zobaczyć, jak łowcy nagród naparzają się między sobą niczym zawodnicy wrestlingu amerykańskiego. To, ile razy w tej serii komiksowej Dengar dostał w piernicz, jest niewiele tylko mniejsze od tego, ile razy sam Valance dostał i który jest istnym Rockym Balboą tego uniwersum tak naprawdę. I bardzo mi się to podoba, bo z jednej strony rzeczywiście akcyjniakowo niewiele jest tak dobrych komiksów jak Łowcy Nagród, gdzie po prostu czytamy z radością, gdzie jaramy się całkowicie i mamy banana na ustach, bo nasi bohaterowie mordują setną, tysięczną, dwutysięczną postać w kolejnej historii, ale z drugiej również strony, co jest może trochę naciągane, ale dla mnie działa, wątki rodzinno-prywatne. Z jednej strony mamy Valance'a, który moim zdaniem jest naprawdę dobrze wkomponowaną w całą tą koncepcję akcyjniakowatości tragiczną postacią, która stara się w pewien sposób być tym człowiekiem, która wiele razy popełnia błędy, ale mimo wszystko ta jej wrodzona upartość nie pozwala zrezygnować. Z drugiej natomiast strony ta rodzina, ta patologiczna, chora rodzina, która tworzy się na łamie tych poszczególnych tomów komiksowych, która jest jeszcze bardziej popieprzona, bym powiedział, niż rodzina z serii filmów Fast and Furious, działa. Jakby naprawdę to, jak już po raz kolejny będę się zachwycał, to jak jest zakończony wątek poszczególnych postaci, jak mamy to podsumowanie w 42 zeszycie, do mnie przemawia. Jakby serio, rzeczywiście tak, to jest Dominik Toretto, który znów z koroną w ręku podsumowuje kolejny film z Szybkich i Wściekłych, ale dla mnie to działa. Najzwyczajniej w świecie, kiedy nasze ukochane mogą w końcu razem założyć swój biznes, albo kiedy Zuckuss i 4-LOM szczęśliwie jako kumple polują dalej, albo Dengar, który ze swoją dziewczyną po raz kolejny musi salwować się ucieczką. To wszystko dla mnie najzwyczajniej działa i cieszy mnie, że do pewnego stopnia ci bohaterowie osiągnęli to, co osiągnęli, że dla nich to wypaliło, że zadziałało, bo podoba mi się to najzwyczajniej w świecie. Czy to jest dobry komiks? Absolutnie nie to, że jest dobry dla mnie, jest prosty, jest zabawowy, jest akcyjniakowy, daje mi troszeczkę wzruszenia i absolutnie nie powiem, że on jest rewelacyjny. Jeżeli ktoś powie, że Łowcy Nagród to jest najlepsza seria komiksowa w świecie Gwiezdnych Wojen, obiektywnie absolutnie się z tym nie zgodzę. Czy jest to dobra seria komiksowa na początek dla zwykłych czytelników komiksu? Jeżeli lubicie naparzanki, to jak najbardziej. Generalnie rzecz ujmując, lubię tą prostotę, lubię tą klasę B w pewien sposób i dla mnie Łowcy Nagród są naprawdę nieźli. To nie jest tak, że to jest wybitne, ale kurde, bawiłem się niesamowicie, wzruszałem się nieraz, podobało mi się to, śmiałem się i naprawdę podoba mi się to. I cieszy mnie mimo wszystko, że mimo całych tych problemów z mrocznymi droidami Ethan Sachs mógł w miarę jako tako dokończyć tą serię komiksową. Oczywiście, że jest mi szkoda, że nie mógł tego zrobić jeszcze lepiej, ale i tak jak najbardziej jestem zadowolony.
Bo bawiłem się jak prosie, jak przysłowiowe prosie w błocku, które miało fajną zabawę, może nie wyszukaną, ale jak najbardziej przyjemną. Tak więc, moi drodzy, jak mogę podsumować siódmy tom serii komiksowej Łowcy Nagród Mroczne Droidy? Mimo problemów, czy też mimo faktu tego, że trzeba było połączyć się z crossoverem, czyli wydarzeniem dziejącym się w ramach osobnej miniserii komiksowej, jak i również innych serii komiksowych, Ethan Sachs dostarczył nam solidne domknięcie serii swojej komiksowej. W tym samym stylu, z tym samym podejściem i mimo wszystko jednak sprawnym zakończeniem, podkończeniem, podłączeniem wątków. Może nie idealnym, może nie działającym bardzo dobrze, ale moim zdaniem dobrze zamykającym nam tych szalonych, popapranych łowców nagród, którzy nie przejmują się na nic po drodze, byle tylko naparzać się między sobą. Tak więc siódmy tom jak najbardziej i fabularnie, i wizualnie wpisuje się w całą serię komiksową i no nie oszukujmy się, jeżeli już przeczytaliście 6 tomów komiksowych poprzednich, to wstydem, może nie wstydem, ale naprawdę już byłoby dziwne, gdybyście nie zapoznali się z tym finałowym. Tak więc, moi drodzy, jak najbardziej polecam dla fanów Łowców Nagród, jak najbardziej, a jeżeli odpadliście wcześniej, to już teraz co najwyżej słuchajcie tej recenzji tylko i wyłącznie z ciekawości. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam się podobało i standardowo przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze, niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!